Uśmiechnij się ładnie. O, pięknie. Dasz mi rączkę, czy sama?
No chodź, chodź tu.
Tam nie, tam nie będziemy wchodzić.
Chodź tu. Chodź tu. Hop. Nóżki do przodu. Nóżki do przodu i jedziemy.
No chodź, do mamy. Uuu.
Jedziemy. No, ładnie.
A jak ładnie śpiewasz. No, uwaga.
No chodź.
No, na zjeżdżalnię idź do dziadzi.
No, nóżki do przodu. Nóżki sama, tak. Nóżki do przodu.
No chcę.
Yeah.
Uuu.
Hop.
O. Trochę bał zrobiłam, nie?
No, tam nie.
Uwaga, tutaj musisz do dziadzi, tamtą stronę, wiesz, jeszcze nie jest zabezpieczone.
Chodź tutaj. I jedziemy. Nóżki do przodu. Nóżki do przodu. A?
Bum, bum.
Ona jest naelektryzowana.